Jeśli jeszcze zastanawiasz się, czy sztuczna inteligencja może pomóc Ci zarabiać więcej pieniędzy, otóż zdecydowanie może i zaraz Ci właśnie wyjaśnię jak. No załóżmy, że jesteś trenerem fitness. Część Twojej oferty obejmuje program szkoleniowy dotyczący planu żywieniowego i to zajmuje Ci określoną liczbę godzin tygodniowo, które dajesz danemu klientowi, tak indywidualnie. Co oznacza, że masz ograniczoną liczbę godzin i oznacza to, że możesz przyjąć określoną ilość klientów na ten program i to oznacza, że również masz określony pułap zarobków dotyczących tego programu i tych klientów. Więc jeśli zaczniesz korzystać z narzędzi sztucznej inteligencji, takich jak na przykład chatgpt, możesz skrócić ten czas, który poświęcasz na tworzenie programów treningowych i programów żywieniowych, jeśli odpowiednio wytrenujesz wcześniej sobie ten czat i on będzie wiedział, o co Tobie chodzi i co Ty od niego tak naprawdę oczekujesz. Dzięki temu skróci się czas, który poświęcasz na tworzenie programów żywieniowych i zostanie Ci tylko ten sztywny czas na tą pracę indywidualną z klientem. Zyskasz więcej czasu na tworzenie kolejnych programów szkoleniowych i tworzenie kolejnych programów żywieniowych, a co za tym idzie, będziesz miał więcej czasu na nowych klientów, czyli zyskasz możliwość zwiększenia swoich zarobków. W ten sposób możesz podnieść ceny albo przynajmniej obsłużyć więcej klientów i zarobić więcej pieniędzy. To jest naprawdę bardzo proste i to jest też niesamowite, jakie daje możliwości ta sztuczna inteligencja, dlatego ja naprawdę jestem tym zafascynowana i bardzo chętnie się tym dzielę i pomagam tym, co mają produkty, jak i tym, którzy mają usługi. Jeśli nie wiesz jeszcze, jak z tego skorzystać, koniecznie się do mnie odezwij albo napisz w komentarzu priv albo DM, <laughs> nowocześnie. I na pewno coś dla Ciebie, słuchaj, no wymyślimy. W kontakcie. Cześć!